Czemu to się mi poda?
Dziś gramy znowu w Dress to Impress. No i musimy się przebrać asystentka pokładowa.
Ja się ubiorę Halloweenowo, dobra? Ej, co to jest za miejsce? Przecież to była taka gra.
Tu nie Dress to Impress.
No to tu.
Hop. No i muszę ubrać, tylko jak asystentka podkładowa. Dobra. No i te włosy czy które? A jak to usunąć? Te? Może jakieś takie, o. I gotowe. Ciekawe, jak Emilka się ubrała. Co ona mówi? Podpiszemy Julii tak. Bo nagrywamy. O nie, zostało 2 minuty.
Ale jak wygląda?
Normalnie.
Ale 2 minuty.
Nie zdążę.
Nie zdążę, nie zdążę. Nawet nie zmienia koloru. No nie uda się.
Ej, ale widziałam cię, jak ty szedłaś za mną.
Ja się przebieram, a nie chodzę za kimś. Okej. Koło mnie cały czas chodzi Jula.
Gdzie jesteś, Ala? Ukrywam się.
No gdzie się ukrywasz?
Jestem w salonie w jakimś, gdzie się robi włosy i twarz. I jeszcze zostało 5
Dobra, to wypij tak.
I ubrałaś?
Gotowe.
Ona jest brzydka? To ona jest brzydka?
Nie wiem, czy jest
Ja widzę, jest brzydka. Kto to?
jakaś Ajsara.
Ona jest ładna?
Tak wyglądam ja. I trzeba oczywiście...
Dałam ci dużo wiadek.
No i oczywiście, że trzeba jakieś... No to, kwiat. O, mój ulubiony. Okej, czekamy. O, to jest Jula.
Ja widziałam, że jak poszła koło mnie Julka.
Daję jej 5.
Daję mu dużo. Ja daję jej 5 na dużo.
Kto to? To jestem ja! To jestem ja.
No.
A ja poszłam. A kto wygra?
Mam pierwsze miejsce!
Ty.
Tak nagrywam. Ona nie może zrozumieć, że ja nagrywam.
Nagrywam cię, chodź. Ala, cześć. Ala, cześć.
Widzisz, mam pierwsze miejsce.
Widzę, mogę tu być. Proszę. Widzisz mnie? Cześć, jestem Jejsiarą. Jejsiarą. A ja byłam tutaj.
Dobra, następna konkurencja. Rzeźby. O nie. Tylko jak to zrobić, jak zrobić rzeźbę? Chyba na jeden kolor. Rzeźba jest szara. No to na szaro. A to rzeźba. Jak wygląda rzeźba? O nie, nie zdążę. O nie. Co ja mogę? Dobra, załóż coś. O, w tamtym odcinku z tą buźką wygrałam. Z tamtą buźką. Dobra. Ciekawe, gdzie Jula. Taki szarawy kolor. Koło. Teraz koło szarawy, taki szarawy. O, coś takiego rzeźbę. Dobra.
Albo może nie wiem.
Zaraz skończy się czas.
Rzeźba. No to jest rzeźba. A może <laughs> Emilka się ubiera na wakacjowo? Jak już dawno wakacje. Muszę jej odpisać. O nie, jak mam wyjść? Ty jesteś.
No po prostu skocz. Czemu to nie działa?
Dobra, 10. Czemu muszę jej pisać cały czas? Ciągle.
Ale brać.
A w ogóle zastopuj. To chyba wszystko na odcinek. Papa, tylko papa. Napiszemy też papa. A i czemu Jula nie odpisuje? Dobra, to wszystko na ten odcinek.
Jula. Cześć, Ala.
Pa, pa!
Czy ty wyszłaś?